Ho, ho, ho!
Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, udostępniajcie, łapkę w górę, łobabem, zapraszam, dziękuję, że coraz więcej was, bardzo się cieszę, łobabem tego typu, dziękuję, dziękuję, że jesteście z nami, staracie się, mam nadzieję, że będziemy tak trzymać ten kurs bardzo dobrze. To wszystko od was w zależności, widzowie, ja staram się od siebie dać szybko i dużo, Kobra też stara się, no i wiadomo, że też jest od was zależności, też żebyście od siebie dali 100% swojej siły, bo jak nie dacie od siebie nic, no to nie ma współpracy żadnej właśnie, no. Taka jest, no, widzowie, prawda, no co ja tu będę oszukiwać. No, nie ma co oszukiwać, nie ma co ściemniać. Łobabem. No właśnie. Bo takie ściemnianie, oszukiwanie, no to wiecie, to za bardzo nie jest to fajne. Wręcz przeciwnie, jak się mówi, sami siebie oszukujecie. Nie nas, tylko sami siebie oszukujecie. Widzowie, no. No co tu mam wam mówić? Prawda zawsze, zawsze wychodzi. Nie w jedną, to w drugą mankę. No właśnie, tego typu. Słuchajcie, dzisiaj też trochę nalataliśmy się. Też chciałem jakby podziękować wam, widzowie, że zamawiacie te płyty. Bardzo się cieszę. Tego typu. Że po prostu dzisiaj trzy sztuki poszły. Dzisiaj, powiem wam. No to i tak ładnie. Tego. A żeby zdobyć płytę, no to wystarczy u nas na fanpage'u albo na Instagramie się skontaktować. Tego typu. Właśnie. Dam wam wskazówki, co macie dalej zrobić. I tak mówię, no Jak dostanę przelew na konto, te 35 zł, no to wiadomo, że w tym samym dniu jak dostanę, w zależności od tak jak mówiłem, nie dwa, od banku, z banku do banku, bo są trzy transze, mimo tego. To jak je w tym samym dniu dostanę, nie wiem, południe, po południu i wieczorem, to staram się w tym samym dniu jakby to wysłać. Nieraz może być tak, że na drugi dzień, bo to też mam swoje obowiązki, swoje życie prywatne, jak każdy z Was w ogóle. Od tego zacznę, no, żeby nie było jakieś to, że rzucimy, bo coś. Nie, nie, nie. No my też mamy to, że staramy się wobec Was być fair i rozwiązywać obowiązki, które od siebie dajemy, no to staramy się. Zostały nam tylko dwie płyty. Widzowie, jak widzicie, dwie płyty. No, tego nie martwcie się. Tego, bo dojdą następne płyty. Widzowie, no. To spokojnie, spokojnie. Na Instagramie lub na fanpage'u do mnie się możecie odzywać. Na spokojnie. Koszt 35 zł. Wysyłacie mi to na konto. Podaję wam numer konta. Wysyłacie 35 zł, w tytule piszecie adres do wysyłki i w ciągu 2-3 dni roboczych najszybciej wysyłam i to priorytetowym wysyłam, żebyście na dzień to dostali, no bo to tam groszowe sprawy, a wiadomo, że się zbliżają dużymi krokami święta, to staram się jakby to iść wam na łatwiznę, żebyście przez tydzień nie czekali, tylko na drugi dzień, w ten sam dniu jak wysyłam, to na dzień powinniście dostać już do rąk własnych płyty tego typu. Dwie płyty zostały, mimo tego bardzo się cieszę, że idą jak świeże bułeczki, dwie płyty, ale się widzowie nie martwcie, że są dwie płyty, bo i tak będę dorabiał płyty i tak, żeby dla każdego wystarczało, bo wiadomo, że chcecie pod choinkę dostać. Dlatego mówię to szczerze, otwarcie, żebyście się nie martwili, bo ja jestem na wszystko przygotowany, widzowie.
Zawsze jestem i będę przygotowany, to nie tak, że nie. Bo to niektórzy myślą, że ja nie jestem przygotowany. Na wszystko jestem przygotowany. Macie tutaj jeszcze dwie płyty. Ja będę na zamówienie to szybko zrobię i będzie kontynuacja. Do końca tego miesiąca macie czas, żeby mieć takie płyty pod choinkę. Taki prezent od nas, można powiedzieć świąteczny już. Od nas. Macie osoby, które już dostały, to już dostały pod choinkę tego. A powiem wam, że jest jakby łatwe świeczki, no bo staram się z całej mocy coś dla was stworzyć. Ja nigdzie nie udostępniam nagrań, bo ja wiem, że tam jakieś plotki się lecą nieraz tam, nie, dwa, żeby udostępnić. Nie, nie, ja wiem, o co wam biega, boli tego, żeby za free dostał. No, nic za free nie ma. To w mordę się nie dostanie za free. No właśnie, dlatego mówię to szczerze, łatwo, żebyście byli... 35 zł to nie jest duży koszt. Ja rozumiem, jakby było to koszt 50-60 zł, to jeszcze bym zrozumiał, że faktycznie drogo. Ale 35 zł i macie taką pamiątkę. Z autografem szczególnie. Bo gdzie złapiecie autograf? Nie podrobicie, bo my mamy tak pisane to zrobione, wyrobione, że tego się nie da tak podrobić. No właśnie, żeby tego, a to szczególnie to chodzi tutaj, ja wiem, nie o nagrania, szczególnie o autografy, tutaj wam chodzi. Taka pamiątka za kilka lat, komuś się pochwalicie, że o Tigerkowy mam płytę z autografem. No właśnie. A wiecie, a to jest takie miłe uczucie, jak dostać płytę z autografem. No właśnie. To jest takie miłe, żeby dostać płytę z autografem. No takie bardzo miłe, co? Tak byście to sobie od innych ludzi, którzy podpisują płyty. No, to jest takie uczucie bardzo miłe. Dlatego no mówię, no. Staram się jakby wobec was być fair.
Widzowie. Na Instagram, na fanpage'u, u mnie na kanale znajdziecie linki, gdzie się kontaktować i po prostu realizuję wasze zamówienia i zdobywacie płytę tego typu. No właśnie. No i chcę pokazać wam, udowodnić, że ja nie kantuję, widzowie, bo to niektórzy mówią, że ja kantuję inne rzeczy. Nie kantuję, zobaczcie, jak poszły migiem. Pusto. Jak widzicie, a tu było mnóstwo. Nagle znikło już. No, dziękujemy, dziękujemy w ogóle tego typu. Właśnie. No. Nie martwcie się, widzowie. Następną partia płyt będzie. Dla każdego wystarczy. To o to się nie musicie martwić, widzowie. O to się nie musicie się martwić, że nie wystarczy. Dla każdego wystarczy, widzowie. No spokojnie. No spokojnie wystarczy. Dla wszystkich tego typu. Spokojnie. Na wszystko jesteśmy przygotowani tego typu. Tu już dwie zostały. No spokojnie. Łobabem tego typu.
Merry Christmas!
Sleigh bells jingling, ring, ting a ting a ling. Come on.